Witamy ponownie z kongresu FDI z Poznania. Mam przyjemność gościć na stoisku firmy Bego i będę miał okazję rozmawiać z panem Mateuszem Malikiem z firmy Bego oraz z panem Witoldem Fudali z firmy 3Shape. Czy mógłby pan kilka słów powiedzieć o zbliżającym się kongresie? Jaka tematyka będzie gościła właśnie na tym kongresie, który 6-7 października odbędzie się w Warszawie?
Cyfrowość, jeszcze raz cyfrowość. Na pewno protetyka w mocnym odniesieniu właśnie do cyfrowości, planowanie zabiegu, zabieg z użyciem szablonu, piezochirurgia. Na pewno te sławy, które są istotne i które są, można powiedzieć, ciekawe dla wszystkich lekarzy. Mamy tutaj na myśli profesora Wójtowicza, profesora Koczorowskiego, doktora Dudę ze swoimi prekursorskimi rozwiązaniami. Mamy również doktora Ziętka, czyli te osoby, które dużo znaczą, są mocno cyfrowe, rozwijają się i jednocześnie też wyznaczają trendy. Tak? Tymi trendami chcemy w dużej mierze zarazić naszą całą grupę stomatologów i odnieść to do realnych możliwości naszych. Tak?
Firma 3Shape także zaprosiła swojego wykładowcę na kongres Bego. Czy mógłby pan powiedzieć kilka słów na ten temat?
Tak, z naszej strony zaprosiliśmy doktora z Madrytu, Luisa Cuadrado, który tak naprawdę pokaże poprzez wykłady i warsztaty, w jaki sposób on używa już cyfrowej technologii. Przedstawi swoje doświadczenia na podstawie swoich wielu wykonanych prac, więc jeżeli Państwo jesteście zainteresowani tą nową technologią, myślę, że to jest najlepsza okazja tak naprawdę zobaczyć, jak to się już robi na zachodzie, jakie są własne doświadczenia. I ta dwudniowa tak naprawdę impreza pozwoli na to, że mogą Państwo ten temat zgłębić bezpośrednio już z użytkownikami naszego oprogramowania, którzy pracują na systemach implantologicznych Bego.
Na co właśnie możemy liczyć dzięki właśnie tutaj współpracy Bego i 3Shape'a?
Na pewno staramy się przełożyć całą produkcję manualną na cyfrowy świat, czyli zaczynając już od pobierania cyfrowych wycisków wewnątrzustnych skanerami i następnie możliwość projektowania, na początku pozycjonowania tak naprawdę implantów, tworzenia szablonów chirurgicznych, a następnie na przykład bezpośredniego obciążania wprowadzonego implantu. I cała technologia rozwoju tak naprawdę cyfrowego, czyli też możliwość projektowania protez całkowitych, szkieletów, czyli tak jak wspomniałem, cała ta część manualna przechodzi w stronę cyfrową.
Na jakie wsparcie mogą liczyć młodzi implantolodzy, którzy wkraczają ten świat cyfrowy? Czy Bego również dla nich ma przygotowaną jakąś ofertę?
Jak najbardziej. Oferta Bego jest ofertą bardzo szeroką i kompleksową. Mówimy tutaj o możliwości wejścia w implantologię, ale również całej ścieżce edukacji. Ta ścieżka, która krok po kroku uczy od wersji manualnej, poprzez protetyczną, aż do cyfrowości. Bo jak wiemy, możemy rozpoczynać od cyfrowości i jednocześnie cała ścieżka kompleksowa, taką jaką my jesteśmy w stanie zaoferować, no nie ukrywam, tutaj z naszym partnerem, również z doktorem Dudą, jest bardzo istotnym elementem, tak? Tylko i wyłącznie kompleksowa, długa, aczkolwiek ciekawa droga może dać później spektakularne efekty w implantologii.
A jak ważne w firmie 3Shape jest właśnie edukowanie młodych, no i tych doświadczonych dentystów? Jak to się odbywa?
Współpracujemy już w Polsce z wieloma uniwersytetami stomatologicznymi, które mają nasze produkty, ponieważ jako firma wierzymy w młodych stomatologów i takie przygotowujemy specjalne oferty edukacyjne naszych urządzeń, żeby młody stomatolog tak naprawdę mógł wykorzystać nasze urządzenie do nauki, bo powiem w ten sposób, że skaner wewnątrzustny jest bardzo dobrym narzędziem do sprawdzenia, później kontrolowania, przewidywania procesów na przykład implantologicznych, sposobu leczenia. W łatwy sposób można pobrać taki skan i zobaczyć na przykład, ile mamy miejsca na oszlifowanym zębie na daną pracę protetyczną. To jest jeden oczywiście z przykładów. Z lekarzami, jeśli chodzi o lekarzy już z doświadczeniem, to oczywiście mamy bardzo dużo zaawansowanych narzędzi, które mogą też im umożliwić, pozwolić na poszerzenie dalej także swojego doświadczenia, ale dzięki cyfrowej technologii mają możliwość zrobienia tego jeszcze precyzyjniej, jeszcze dokładniej i też przewidywalniej, nie ponosząc tak naprawdę dużych kosztów wejścia w ten świat cyfrowy.
We wcześniejszej rozmowie wspomniał Pan o tym, że możemy rejestrować cyfrowo stan tkanek twardych pacjenta, czyli zębów, kości, a także tkanek miękkich i też poprzez nakładanie tych obrazów wykonywanych w jakichś odstępach czasu też uzyskać dodatkowe informacje.
Zgadza się. Bardzo ważne dla nas jest, żeby nie wykorzystywać skanerów wewnątrzustnych tylko do wykonywania danych prac na przykład protetycznych, ortodontycznych, bo do tego nasze oprogramowanie się stosuje, ale także wykorzystywać do skanowania na przykład jamy ustnej każdego pacjenta. Czyli proszę sobie wyobrazić, że przychodzi do nas pacjent co 3-4 miesiące, jesteśmy w stanie tak naprawdę porównać, jak te warunki jamy ustnej się zmieniają, czyli możemy sprawdzić, jak zmienia się tkanka twarda, tkanka miękka, w którą tak naprawdę możemy sprawdzić, gdzie kierować powinniśmy proces leczenia, jeżeli są jakieś wady na przykład zgryzu.
A teraz chcielibyśmy zaprosić wszystkich na kongres Bego, który odbędzie się 6-7 października.
Serdecznie zapraszamy. Bardzo ciekawa impreza, znamienici goście, a jednocześnie dużo informacji, dużo cyfrowości i wszystko to, czego możemy sobie życzyć w implantologii, więc dlatego też zapraszamy.